Mua! Diana, jesteś taka piękna. Mam nadzieję, że dostaniesz dzisiaj najwięcej walentynek. Ech, walentynki to taki cudowny dzień. Diana, idziesz?
Czas do szkoły.
Inaczej rozdadzą wszystkie walentynki.
Diana!
Pospiesz się. Dziewczyny, idę. A wy już gotowe? Tak szybko?
No nareszcie.
Wow, dziewczyny, jesteście takie piękne.
Diana, jesteśmy gotowe.
A ty, Diana, jak zawsze ostatnia. Diana, wyglądasz tak pięknie. Dziewczyny, dziękuję. Wy też jesteście bardzo piękne. O, Diana, twoje buty są takie błyszczące, ale wydaje mi się, że są niewygodne. Dziewczyny, najważniejsze to być piękną. Nie zależy mi na wygodzie.
No dobra, Diana. Dziewczyny, jestem taka podekscytowana. Ciekawe, kto dostanie najwięcej walentynek.
Tak, kto dostanie najwięcej walentynek i najfajniejsze prezenty. Obym to była ja i Timur. Kitty. Dziewczyny, nie ma sensu się kłócić. Walentynki i tak pokażą, która wygra.
Rozumiesz, Kitty? Walentynki pokażą.
Wiesz, Mary, mam nadzieję, że tak będzie. Kitty, każda ma nadzieję. Dziewczyny, słyszę, jak kłócicie się za moimi plecami. Nie kłóćmy się dzisiaj. Dzisiaj jest taki wspaniały dzień. To walentynki. Słyszałyście?
Kitty, to ty zaczęłaś.
Dobra, chodźmy do szkoły. Diana, a ty jadłaś naleśniki w tej sukience? Kitty, a ty co? Nie jadłam naleśników przez 2 miesiące. Wiesz, że jestem na diecie. Jak mam jej powiedzieć? Powiedz jej wprost. Słuchaj, Diana, masz ogromną plamę z tyłu sukienki.
Jest bardzo widoczna.
Plama? Gdzie?
Z tyłu, Diana, z tyłu.
Oh my god! Co to jest? Przecież nigdzie w niej nie siadałam. Dziewczyny, to wszystko. Nie idę na imprezę walentynkową. Diana, skoro nigdzie się nie wybierasz, to możesz dać mi te buty? Bardzo mi pasują.
Zaczyna się.
Nat, cicho, ciągle mamy czas, żeby znaleźć nową sukienkę.
Diana, musisz iść na imprezę walentynkową. Smajlik czeka tam na ciebie.
Dziewczyny, gdzie ja sobie znajdę nową sukienkę w godzinę? To po prostu niemożliwe. Diana, godzina to nie mało. Dobra, Diana, chodźmy.
Diana, zdążymy, nie martw się.
Ryan, czemu masz 3 walentynki? Nie mogłem się zdecydować, którą dziewczynę lubię, więc podpisałem wszystkie 3. To powodzenia. Dzięki, przyda się dzisiaj. Ale stresik, komu je dam? Sałata, mimo że mnie tak denerwujesz, to dla ciebie.
O, dziękuję.
Zobacz, jaki balon dał mi Kev.
Maskotko, czy to balon dla mnie?
To dla dziewczyny w czerni.
To jest dla mi?
Halo, Diana, gdzie jesteś? Jaka tłusta plama, pośpiesz się, wszyscy czekają. No i jak, Smiley, gdzie ona jest? Diana ma tłustą plamę na sukience i szuka innej.
Kitty jest z nimi? Nie wiem, zgadnij może. No dobra, to znaczy, że ich nie będzie. Przestańcie marudzić. No ja cię, ten bukiet zaraz uschnie. Z Dianą to zawsze jakieś przygody.
Browasty to dla mnie?
Tak, ale nie dam ci.
Czemu?
Gdzie masz sukienkę?
No wiesz, browasty, prasowałam ją i przypaliłam.
Wszystkie dziewczyny są ładnie ubrane, a ty tak o.
Browasty, ja zawsze jestem piękna.
Patryk, mam nadzieję, że masz dla mnie więcej niż jedną walentynkę.
Tak, Gigi.
No to na pewno wygram.
Słyszysz, Dima? Gigi ma nadzieję, że wygra. Ona po prostu nie wie, że ty masz dla mnie 100 walentynek.
Sałata nie 100.
No to ile?
Było tylko 20.
Dima, jak nie dostanę najwięcej walentynek, to cię zostawię.
Szczęśliwych walentynek wszystkim!
Szczęśliwych walentynek wszystkim! Wszyscy przygotowaliście walentynki?
Mam nadzieję, że nie zapomnieliście. Ten, kto zdobędzie najwięcej walentynek, wygrywa konkurs.
Uhu!
Ja mam 3.
Zakochana paro, macie walentynki? Tak, ale są moje.
Julia, daj je tutaj, to jest konkurs.
Dobra. No i co, gołąbeczki?
No i co, gołąbeczki? Macie walentynki? Jasne, że tak.
A moje walentynki są z wierszami.
Dobrze, Patryk. O, jeszcze najfajniejsi faceci w naszej szkole.
Macie walentynki?
Tak.
A gdzie wasze dziewczyny?
Nie tutaj.
Po co wam te cheerleaderki?
Skoro możecie mieć szczury.
Szczury to nie jest zabawne, naszych dziewczyn jeszcze tu nie ma. Bierzcie te walentynki.
O, chłopaki, są walentynki, a wy nie macie nastroju.
A wy nie macie nastroju.
A jest walentynki?
Tak.
Ryan?
Ryan?
Walentynki Ryana są skomplikowane. Dziewczyny, ja mam 3, może być?
Można.
Jasne, że tak, Ryan. Oby Laila była napisana na wszystkich trzech walentynkach.
Nie, one są dla innych dziewczyn.
Mam go dość.
Laila, przestań za nim latać, on jest taki niedojrzały.
Jana, on mi się podoba.
A wy macie jakieś walentynki?
Tak.
Raz, dwa, trzy.
A możecie powiedzieć, jaka nagroda będzie dla tego, kto otrzyma najwięcej walentynek? Zielona, to tajemnica.
Zielona to tajemnica.
Ale wiemy, kto wygra. Sałata będzie miała najwięcej walentynek.
Zielona, to niesprawiedliwe, że twój Dima podpisał wszystkie walentynki twoim imieniem.
Karina, wszystkie metody dozwolone.
Karina, Dima nie wie, że ukradłem mu połowę walentynek.
Maskotka.
Maskotka?
Nie dam ci mojej walentynki, mam swoją czarną walentynkę.
Blondie?
Blondie? Nikt mi się tu nie podoba. Możecie iść. No i co, kochani?
Za 30 minut czekamy na was na konkursie.
Na konkursie.
Nie no, konkurs niedługo, a dziewczyn jak nie było, tak nie ma. One nie przyjdą. Jak nie przyjdą, to będziemy świętować bez nich. A to oznacza, że kasa, którą wydałem na bukiet, jest stracona.
Dziewczyny, te buty naprawdę są niewygodne. Diana, możesz się pospieszyć? Chłopaki na nas czekają. Diana, wybierz dowolną sukienkę i spieszmy się do szkoły.
Zaraz będzie konkurs, kto dostanie więcej walentynek.
Sklep się zaraz zamyka, dziś walentynki, więc wyjdźcie stąd. Co? Mia?
Mia?
Co ty tu robisz? Pracujesz tutaj? Że też musiałyśmy na nią wpaść. Oh my god! Tak, pracuję tutaj, ale idźcie sobie. Mój dzień pracy właśnie się zakończył. Nie, Mia, twój dzień pracy jeszcze się nie skończył. Dzisiaj są walentynki, a ja mam plamę na sukience. Pilnie potrzebuję nowej sukienki. Ej, nie dotykajcie niczego rękami. Macie minutę.
Diana, pospiesz się, chłopaki na nas czekają.
Diana, pospiesz się, chłopaki na nas czekają. O, chyba znalazłam coś fajnego. Dziewczyny, podoba wam się? Diana, przymierz. Dziewczyny, no i jak?
No.
No, Diana, to na pewno nie na walentynki. Ale jak ją kupisz, nie mam nic przeciwko. Dziękuję, dziewczyny. Konkurs za 20 minut, a ja nadal nie mam sukienki. Diana, spokojnie, sprawdź na obcasach.
Diana, a jak ci się podoba ta sukienka?
Dzięki, Mary, ale zielony to nie jest mój kolor. No, Diana, lepiej, ale wciąż coś nie tak. Dzięki, dziewczyny, to co mam teraz zrobić? Słuchaj, Diana, mam tu piękną różową sukienkę, spodoba ci się. Ale jest naprawdę droga. O, Diana, racja, Mia, daj mi to. Diana, jak ci się podoba? Piękna, ale jest długa, a ja chciałam krótką.
Słuchaj, Diana, zostawimy cię tutaj i same pójdziemy do szkoły. Nie chcę przegapić konkursu. Chcę dostać prezent od Maxa.
Dziewczyny, postawcie się na moim miejscu. Diana, przestań marudzić, przymierz tą różową sukienkę. Albo ta, albo ta niebieska. Nie mamy czasu. No dobra, przymierzę i pójdziemy.
No nareszcie!
No nareszcie. Pospieszcie się, nie mam czasu, mam randkę z maskotką. Dziewczyny, jak wam się podoba?
Diana, no nie jest źle.
Diana, no nie jest źle. Dziewczyny, a mi się nie podoba. Diana, zamykam sklep. Albo bierzesz tą sukienkę, albo tą niebieską i wyjdź stąd. No Diana, prosimy.
No Diana, prosimy.
Dobra, Mia, biorę tą sukienkę.
Hurra!
Hurra! Mia, masz torebkę, która do niej pasuje? Tak, Diana, mam. Taka ci się podoba? Tak, jest okej i będzie pasować do moich czarnych sandałków.
Dobra, Mia, powiedz, ile to kosztuje.
Chłopaki na nas czekają. Timur mnie zostawi. Dziewczyny, nie martwcie się, zajmę się waszymi chłopakami. To nie wasza wina, że się spóźnimy, ale moja. 32 tysiące, Diana. No dobra. W końcu wybrałyśmy sukienkę dla Diany.
W końcu idziemy na imprezę.
Będziemy się jakoś musiały wytłumaczyć chłopakom. Proszę, Mia, trzymaj. Dziewczyny, idziemy.
Idziemy!
Idziemy!
No dobra, szczęśliwych walentynek.
Uhu!
Super, konkurs się rozpoczął, a dziewczyn nadal nie ma. Nie, Smajlik, zapomnij o tym, one na pewno nie przyjdą.
Nauczycielu Mike, policz walentynki.
Nauczycielu Mike, a co jest w pudełku? To nagroda?
To nagroda dla tego, kto będzie miał najwięcej walentynek.
Uhu!
Ale piękne pudełko! Policzmy walentynki. Mam nadzieję, że ktoś dał mi przynajmniej jedną walentynkę.
A walentynki przyniosą Laila i Jana.
Witamy wszystkich!
Witamy wszystkich!
Życzymy zwycięstwa!
Życzymy zwycięstwa!
Gdzie są walentynki?
Uuu, zapomniałyśmy!
Zapomniałyśmy!
Dziewczyny, no dobra, chodźmy przeprosić chłopaków. Musimy ich przeprosić. Dziewczyny, za chwilę przyjdę.
No dobra.
No dobra. Ice, masz coś do picia? Gdzie oni wszyscy są? A, no tak, walentynki. Dobra, zrobię sobie sama. Oh my god, co to jest? Pudełko z walentynkami? Mam szansę wygrać. Oby nikt nie przyszedł. O, dziewczyny, cześć. Cześć, Mia.
Cześć, Mia.
Jest! Laila, jak mogłaś zapomnieć o pudełku walentynki z imionami?
No zapomniałam, Jana. Laila, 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 Jana, Jana!
Laila, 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 Jana, Jana! Przepraszamy za spóźnienie. Diana zniszczyła swoją sukienkę.
No wreszcie!
No wreszcie.
No nareszcie przybyły trzy liderki króliczki. Teraz będzie ogłoszenie wyników.
Laila, Laila, Laila!
Czemu masz taką sukienkę i czemu ten dekolt taki głęboki?
Słuchaj, Smile, miałam przyjść w innej sukience, ale była na niej ogromna plama. Chyba na czymś usiadłam.
Potem sobie porozmawiamy. Czekałem na ciebie cały dzień, a ty przyszłaś dopiero na koniec.
To nie moja wina, byłam z Dianą, wybierałyśmy sukienkę.
Cześć, to ja. Spóźniłam się, bo Diana wybierała sukienkę w moim sklepie.
To dla ciebie.
Dziękuję.
No dobra, jak wszyscy tu są, to musimy poczekać na Lailę i Janę.
A to są wasze walentynki!
A to są wasze walentynki! Uhu!
Uhu!
A teraz Laila i Jana zaczną liczyć głosy.
Teraz policzymy głosy.
Teraz policzymy głosy.
I tak, pierwsza walentynka Mia!
Druga też dla Mii.
Uhu! Trzecia walentynka Smile.
Mia?
Znowu Mia. Smile. Smajlik, nie rozumiem, wsadziłeś tam moje walentynki?
Tak.
Ile?
No, nie wiem, z 10?
Dziwne.
Diana, cierpliwości. Mamy tylko Miję i Smajla, zaskoczeni?
I tak, następna walentynka Smile.
A u mnie Mia.
U mnie też jest Mia. Smile. Dima, a gdzie moje imię?
Nie wiem, powinno tam być.
Co się dzieje? Max, byłeś na mnie zły i nie zostawiłeś mi żadnej walentynki?
Zostawiłem.
Co to za bałagan? Czemu tylko Mia i Smile? Co się dzieje? Laila, kto tym razem? Smile. A u mnie Mia.
I Mia.
I Smile.
Aż tak polubiliście Miję? To bardzo fajne.
Co? To nienormalne, co się dzieje?
Co tutaj się dzieje? O co tu chodzi? Musieliście pomylić imiona swoich połówek z moim. No i ostatnia walentynka.
No i ostatnia walentynka? Mia.
Smile.
No dobrze, wygląda na to, że wygrywa zakochana para, Mia i Smajlik.
Smile, nie wahaj się.
Czekaj, to nie prezent dla ciebie.
Fajnie, że ten konkurs wygrał najfajniejszy facet w szkole i ja. Gratulacje! Nie rozumiem, czy to żart, czy to kara za spóźnienie.
Nie wiem, ale musimy to rozgryźć.
Wydaje mi się, że to sprawka Jany i Laili.
Dobra, Mia, otwórz prezent.
Gratulacje, Smajlik.
Uhu!
To głosowanie nie było w porządku. Gdzie walentynki Diany?
Nie wiemy, co ty tam dałeś.
Brawa, brawa!
A teraz powolny taniec.
Diana, to nie moja wina.
Diana, Diana!
Dziewczyny, gdzie idziecie?
Dima, zatańczmy!
Dobra sałata.
Dziewczyny, nie rozumiem. Czemu ona wygrała? Czemu Mia? Czemu nie Nat? Czemu nie Kitty? Czemu nie ty, Mary? Czemu ona? Tak, dziewczyny, coś jest nie tak.
To dziwne, że Smajlik i Mia wygrali. Wyglądało to na celowe.
To wyglądało jak ustawione. Dziewczyny, nawet jeżeli wszystko jest ustawione, nie dowiemy się o tym. To wszystko po konkursie. Zwycięzcy zostali wybrani i nieważne, jakie mamy sukienki.
Diana, to wszystko było ustawione. Nie potrzebuję korony. Weź to, Max. A mi to po co? Ja też tego nie chcę. Diana, kocham tylko ciebie. Na pewno dowiemy się, kto stoi za tymi kombinacjami.
Smajlik, to już nie ma znaczenia. Konkurs się skończył. Ja tego nie rozumiem. Mia i ty? Czemu?
Diana, sam tego nie rozumiem, ale na pewno się dowiemy.
Rozgryziemy to.
Kochani, życzę wam szczęśliwych walentynek. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia!
Pa, pa!
No co? A my jedziemy do mnie do domu.
Tak!
Nie zgadniecie, dziewczyny. Ice dał mi perfumy, o których marzyłam na walentynki. Sprawdziłam je w internecie. One kosztują 15 tysięcy, dziewczyny. Super, jakie to perfumy? Tom Ford, Kitty.
Dziewczyny, możecie być cicho? Próbuję zapamiętać wers.
Ucz się, Mary, ucz. Powinnaś się uczyć w domu, a nie w szkole. A Timur dał mi miękkiego misia. To takie słodkie.
Dziewczyny, nie mogłam uczyć się w domu. Świętowałam walentynki.
A! Cześć, dziewczyny. Czy któraś ma błyszczyk? Trzymaj, Diana. Diana, czemu jesteś taka smutna?
Diana, co to ma być? Czemu jesteś taka spokojna?
Dziewczyny, wszystko jest źle.
Diana, smile?
Nie, dziewczyny, nie Smile. Moja mama przeczytała mój pamiętnik. Rozumiecie? Jak? A niech to, czemu to zrobiła?
To nienormalne, to jest osobiste.
Pomyliła mój pamiętnik z notatnikiem, w którym była praca domowa. Diana, a co było w twoim pamiętniku? Same przeczytajcie. Dlatego dzisiaj tak się ubrałam, bo moja mama powiedziała, to koniec, Diana. Żadnych krótkich spódniczek, żadnych obcisłych i żadnych rozpuszczonych włosów.
Dziewczyny, gdyby moja mama przeczytała mój osobisty pamiętnik, nie byłabym w stanie spojrzeć jej w oczy.
Witaj, pamiętniku. Mam tatuaż w miejscu, w którym moja mama o tym nie wie. Tak bardzo kocham ten tatuaż. Diana, ona dowiedziała się o tatuażu? Tak, Kitty, i nie tylko o tatuażu. Czytaj dalej. Witaj, pamiętniku. Dzisiaj byłam w kinie ze Smilem i całowaliśmy się w tylnym rzędzie. Co?
Tak, Diana, i co ci powiedziała mama?
Mary, a nie widać? Mama powiedziała mi, że od dzisiaj nie będzie żadnych chłopaków ani imprez, tylko nauka.
Super, Diana. A mama zabroniła ci cheerleaderingu?
Ojej, witaj, osobisty pamiętniku. Dzisiaj ze Smilem chcieliśmy spędzić więcej czasu i uciekliśmy z dwóch ostatnich lekcji. Wow! Nie zabroniła mi cheerleaderingu, ale gdybym nie wbiegła do mojego pokoju na czas i nie zabrała mojego pamiętnika, mama czytałaby go dalej, a potem zabroniłaby mi nawet cheerleaderingu. Diana, a co tam dalej pisze? Dziewczyny, nie musicie czytać dalej. Dlatego spaliłam swój pamiętnik. Bez pamiętnika nie mam problemów z rodzicami. Dziewczyny, to nie wszystko. Teraz po szkole będzie odbierać mnie mama. Kiedy będę wychodzić ze Smilem? Będę musiała mu wszystko wytłumaczyć. Tak, Diana, masz kłopoty. Dobra, dziewczyny, chodźmy.
Jak Smile cię kocha, to zrozumie.
Mam nadzieję, że Smile mnie zrozumie. Albo może mnie zostawić dla innej dziewczyny niekontrolowanej przez rodziców.
Diana, wszystko będzie dobrze.
Maskotko, nie wahaj się, zgódź się! Co ci szkodzi, króliczki się nie dowiedzą.
Nie mogę się z wami zadawać, bo jak króliczki się dowiedzą, to mnie wyrzucą z drużyny.
Oszalałeś? Nie musisz się z nami zadawać. Tak właściwie, to mam już faceta. Czy możesz z nami po prostu wystąpić? Jesteś jedynym facetem w szkole, który dobrze tańczy.
A jak odmówię, to co się stanie?
Wiesz, co się stanie.
No patrzcie, szczury, co wy tu robicie?
Flirtują z maskotką.
Maskotko, masz z nimi problemy?
O, proszę bardzo.
Nic im nie mów.
Tak, chłopaki, mam. Powiedzcie im, żeby sobie poszły.
Maskotko, masz kłopoty.
Szczury, wynocha stąd.
Dobra, już idziemy.
Co, maskotko, dziewczyny cię podrywały? Wystraszyłeś się? Nie flirtowały, nie o to chodziło. Chłopaki, ja mogę tu usiąść? Nie będę wam przeszkadzał. Poczekam na trening z króliczkami. A usiądź sobie. Zobaczysz, jak grają prawdziwi faceci.
A nie jakieś skakanie w przebraniu króliczka.
Prawdziwi faceci. Ja też jestem ważnym elementem zespołu króliczków.
Jana, gdzie znajdziemy faceta, który się zgodzi?
Och, Laila. Słuchaj, a może uda nam się przebrać dziewczynę za faceta? Bluza z kapturem, czapka, włosy ukryte.
Jana, nie, musimy to zrobić dobrze, musimy znaleźć chłopaka.
Słuchaj, Laila, może Ryan? Jest fajnym tancerzem, dlaczego go nie zapytamy?
Nie, Jana, nie możemy pytać Ryana. Wierzę, że się w nim zakochałam.
I co, jakie to ma znaczenie?
Jana, będę nieśmiała w jego towarzystwie. Nie będę w stanie się skupić.
Wiesz co, Laila? To nasz pomysł znowu skończy się porażką.
Porażką, porażką. Znajdź jakieś plusy.
Gdzie ona jest? Już się spóźnia.
Poczekajmy minutę i zacznijmy trening.
Cześć dziewczyny, jestem! Zielona, jeszcze raz się spóźnisz i nie będziesz już z nami trenować.
A oni co tutaj robią?
Jesteśmy sałatą.
Będą patrzeć, jak trenujemy. Nudzi im się. Trenujmy. Zielona, wkurzasz mnie swoimi późnymi przyjściami.
A wy się nie wtrącajcie.
Nie będziemy się wtrącać.
A ja chcę popatrzeć, jak moja sałata się porusza.
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie. Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone.
Dima, patrz, jestem super cheerleaderką. Zielona, przyszłaś trenować czy popisać się przed Dimą?
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze.
Żaby wymiatają.
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone.
Mam ich dość, wynoście się.
Dobra, już będziemy cicho.
Żaby, przyszłyśmy na trening. Udostępnijcie nam salę.
Jak to mamy wam oddać salę?
Przecież trenujecie na siłowni na dole.
To jest nasza sala, sala żab.
Dobra dziewczyny, chodźmy, nie ma sensu rozmawiać z żabami.
I co teraz zrobimy?
Nic, poczekamy, aż siłownia na dole się zwolni. Tam będziemy miały trening. I nie przychodźcie tutaj więcej.
To nasza sala.
Nauczyciel Mike powiedział, że to sala gimnastyczna żab.
Żaby są najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najlepsze na całym świecie.
Żaby najfajniejsze, żaby niezwyciężone, żaby najfajniejsze ze wszystkich.
Juhu!
Ice, czemu w twojej kawiarni nie gra muzyka?
Bo to szkolna kawiarnia, a nie jakiś klub.
Ale nuda, szkolna kawiarnia też powinna być fajna. Zrób mi gorącą czekoladę.
Nie ma sprawy, ale nie mam rozmienić.
Dobra, podpowiem ci. Możesz zostawić resztę dla siebie.
Szkoda, że się tu nie uczysz u nas, Mia. Jesteś taka hojna. Zrobię ci szczególnie dobre.
Laila, Mia doprowadza mnie do szału. Ona jest taka arogancka.
Tak, udaje bogatą dziewczynę.
Pracuje w butiku. Chyba co dopiero dostała wypłatę.
O, w butiku! Może wpadnę do niej i powiem, żeby sprzedała mi coś na raty.
Spróbuj. Ice, jak długo mamy czekać na zieloną herbatę?
Cześć, Ice! Poprosimy o 3 czekolady!
Dziewczyny, przywitam się i wrócę.
Cześć, kochanie. Jak twój nastrój? Jak się masz?
A dobrze.
Widzę, że rozmawiacie sobie z Miją.
Tak, nie, po prostu robię jej czekoladę. Zostawiła mi dobry napiwek.
Tak, Nat, zostawiłam napiwek dla Ice'a. Jak myślisz, skąd wziął kasę na twoje prezenty? Co powiedziałaś, Mija? Odsuń się od mojego chłopaka.
Nat, Mia, uspokójcie się. Siadaj, czego się napijesz?
Mówiłyśmy ci gorącą czekoladę.
Chwilka.
Posłuchaj, Mija, zostaw swoją kasę dla siebie. Mój chłopak jej nie potrzebuje.
Nat, jaki nie potrzebuję?
Oho, zaczyna się kłótnia.
Ta Mia jest naprawdę denerwująca.
A dla mnie to jest ładna.
Browasty, co?
Julie, nie bądź zazdrosna, ona jest po prostu piękna.
Browasty, jeszcze raz nazwiesz jakąś dziewczynę oprócz mnie piękną, to wrócę do kokoszonka.
Julie nie da rady, kokoszonek spotyka się z Miją.
Dziewczyny, mama już dzwoni. Tak? Cześć, mamo. Co robię? Piję teraz gorącą czekoladę. Siedzę w kawiarni z cheerleaderkami króliczkami. Tak? Mamo, tak, wszystko jest w porządku. Pamiętam. Tak, pamiętam, że odbierzesz mnie dzisiaj po szkole.
Ojej, Diana naprawdę ma kłopoty.
A ja mówiłam Dianie, że pamiętnik to nie jest fajna rzecz. Dziewczyny, uspokójcie się, to nie fajne. Będziemy teraz spędzać czas bez Diany? Mamo, a jak poprawię swoje oceny, wszystko będzie tak jak dawniej? Dobra, dobra, rozumiem. Dobrze, czekam na ciebie. A niech to dziewczyny. Diana, teraz twoja mama będzie kontrolować każdy twój ruch. I to twoja wina. Wiesz co, Kitty, dzięki za przypomnienie. Ice, dzięki za czekoladę. Ice, do zobaczenia. Ej, rozumiem, że dzwoni dzwonek, ale ja chciałam jeszcze więcej gorącej czekolady.
O, Diana, możemy porozmawiać?
Diana, zapomniałaś?
Dziewczyny, powiedzcie nauczycielowi Majkowi, że jestem w toalecie. Zaraz wracam.
Dobrze, Diano, tylko niedługo.
Kochanie, co się stało?
Smajlik, mam kłopoty, ale chodźmy do toalety. Porozmawiamy tam, żeby nikt nas nie słyszał.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, nauczycielu Mike.
Nat, gdzie jest Diana?
Diana poszła do łazienki, ona zaraz wróci.
Tak, do toalety, ze Smilem.
Laila, czemu to powiedziałaś? Po co? Na ciebie nikt nie donosi.
Laila, przyprowadź Dianę.
A czemu ja, nauczycielu Mike?
Bo tylko tobie mogę zaufać.
No dobra, w porządku, to bardzo miłe.
Laila, jesteś szczurem.
Wiem, Nat.
Nauczycielu Mike, widziałeś, co pokazała mi Laila?
Nat, daj spokój Laili. Ona jest wzorem do naśladowania dla wszystkich uczniów.
No tak, no tak, wzór do naśladowania.
Diana, ale co, twoja mama czytała o naszych pocałunkach?
Smajlik, właściwie to tak, ale to nie jest śmieszne. Teraz jestem pod jej całkowitą kontrolą. Zobacz, jak wyglądam. Teraz wyglądam jak dziewczyna z pierwszej klasy.
Diana, ale to nie problem, możesz się iść przebrać do szatni.
Mhm, żeby ktoś zrobił mi zdjęcie i wysłał na grupę szkolną? Nie dziękuję.
No w porządku. To jaki masz plan? Co chcesz teraz robić? Planowaliśmy dzisiaj wyjść.
Smile, nie rozumiesz? Nie wychodzimy dzisiaj.
Mhm, rozumiem. To teraz w ogóle nie wyjdziemy, tak? Super.
Smile, ale nie zostawisz mnie dla innej dziewczyny, prawda? Teraz musisz trochę poczekać, aż moje relacje z mamą się poprawią, a potem wszystko będzie jak dawniej.
No, kochanie, nie wiem.
Smile, mówię poważnie, odpowiedz tak czy nie.
To moja odpowiedź.
Smile, jesteś najlepszy, dlatego cię kocham.
Diana, poszłaś do toalety, tak? Nauczyciel Mike jest wściekły, kazał mi przyprowadzić cię na lekcję.
Dobra, Diana, idź.
Słuchaj, Laila, niby czemu nauczyciel Mike cię posłał po mnie do toalety?
Diana, nauczyciel Mike na ciebie czeka.
Wszystko rozumiem, Laila.
Głupek.
Po co Diana poszła do toalety rozmawiać ze Smilem?
Serio, czemu nie mogła poczekać na przerwę?
Co się stało?
Zielona, to nie twoja sprawa.
A ja już wiem, że mama Diany przeczytała jej osobisty pamiętnik i teraz Diana będzie grzeczną dziewczynką. O nie, tylko głupi ludzie mają swoje pamiętniki. Uspokójcie się, jak się dowiedziałaś o tym pamiętniku? Osobisty pamiętnik! Mój tata kiedyś przeczytał mój pamiętnik, potem miałam problemy.
Dzień dobry.
Smajlik już wie.
I nie jest zadowolony.
Diana, i widzisz, gdzie cię to zaprowadziło? Twoja mama kazała cię kontrolować.
Nauczycielu Mike, jestem dorosła, nie musisz mnie kontrolować.
Nauczycielu Mike, każdy uczeń powinien milczeć, kiedy nauczyciel mówi.
Laila, przestań najeżdżać na Dianę.
Co się stało, proszę pana, niech pan opowie wszystkim.
Może mu pan opowiedzieć na kolejnej przerwie, jak jest zainteresowany. Zacznijmy lekcję. Ja wam nic nie powiem. Jak chcecie się dowiedzieć, to zapytajcie Dianę. Ale Diana jest teraz pod moją kontrolą.
Diana, masz problemy? Może się ze mną pogódź, pomogę ci.
Dima, dziękuję, ale sama sobie poradzę z moimi problemami.
Diana, a powiesz mi, co twoja mama przeczytała w twoim pamiętniku?
Skąd wiesz?
Diana, cała szkoła o tym wie.
Halo, Junona? Tak, Diana znowu spóźniła się na lekcję.
Diana! Co?
To tak jak pani prosiła, wszystko pani powiem.
Nie ma sprawy, będę ją kontrolować.
Diana, gdzie idziesz? Nat, nie będę się tutaj uczyć. Kontrolowanie mnie wszędzie nie jest w porządku.
Diana, mogę cię wesprzeć.
Dima, zamknij się!
Wie pani co, Diana wyszła z klasy.
I na co mi był ten osobisty pamiętnik? Czy muszę być teraz grzeczną dziewczynką? Nie będę! Muszę się z tobą pożegnać, mój pamiętniku. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Mam nadzieję, że relacje z moją mamą się poprawią. Do zobaczenia. Pa, pa.